Siemano, witajcie z tej strony, Adam, witam was na odcinku, zadaj się na moim kanale i witam was na odcinku. No, chyba wam pokazywałem, ale jak niektórzy nie wiedzą, to można zmienić na lodziarnię. <laughs> No ale i tak, dobra widzowie, ale to nie jest w ogóle o tym. Dzisiaj po prostu chciałbym nagrać dla was film. Wiem, że dzisiaj, no niestety mam smutną informację, bo może nie być filmu z mojej przygody. Ale może na przykład we wtorek będzie już. Bo ja obiecuję, że na przykład na pewno wtorki będą. A jak nie będą, to nie wiem kiedy będą, ale dobra. No, mam nadzieję, postaram się, żeby dzisiaj był film z mojej przygody. Więc subskrybujcie kanał. I oczywiście zapraszam na mój drugi kanał Adaś321.gaming. I zapraszam też. I też zapraszam na moją piosenkę Adaś cała historia. Premiera już jutro o godzinie 18:00. Idziemy teraz do kina na Adaś cała historia. <laughs> Puszczamy. <laughs> Ale se wchodzimy. <laughs> Kot. Dobra, wchodzimy. Adaś. Adaś. Cała historia. Historia. I era. Premiera. Godzina 18. <laughs> Pyk 00. Zapraszam. Zapraszam na mój. Zapraszam, bo niedługo będzie. Już jutro o godzinie 18. No, nie spróbuję was oszukać i na pewno i postaram się, żeby jutro o godzinie 18 była ta piosenka. A jak nie będzie, to znaczy, że będzie na przykład o 20, 19 albo następnego dnia o 18. Ale postaram się wam dostarczyć tą piosenkę w sobotę. Więc do zobaczenia. Z kim się widzę w ogóle. Dobra. Ten odcineczek może sobie pogramy.
Dobra, zróbmy sobie jakiś domek fajny. I wam pokażę też dom, na którym będzie robiona premiera. ADAŚ cała historia to jest tak ten. Uwaga. <laughs> Z kim się w ogóle widzę? Widzowie, z kim się widzę na premierze. I taka jest moja historia. Że na przykład, no jeszcze tej piosenki, że jeszcze premiery nie nagrałem, ale mam nadzieję, że zaraz nagram tą premierę. Tutaj chyba było cała historia. Tutaj chyba napisałem cała historia i chyba tutaj napisałem Adaś 321, co nie? Adaś 321. I tak tańczyłem, czekaj. I taka jest moja historia. Czasem mam nawet taki sen, że miałem 50. Od 0 do 50. <laughs> Mega, normalnie. Jestem bogaty w ogóle. A przypadkiem to... Ej, widzowie, a przypadkiem ja nie wybrałem na premierę filmu domu z traileru Adaś cała historia? Adaś. A w ogóle wiedzieliście o tym? Cała historia. I zobacz. Mordo, normalnie. Czekaj. O kurde. No zobacz. Normalnie tutaj napisałem Adaś cała historia. Czekaj, może się pomniejszę. No zobacz, napisałem tutaj Adaś cała historia. I jeszcze napiszę sobie 22 marca kropka 2025 godzina 18:00. O, napisałem 22 marca 2025 godzina 18:00. Ale jaja. Ej, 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 ej. No chłopie, nie dzwoń mi pod chatą. To jest dziewczyna. Selam? Jestem polski, chłopie. Polska. Polska.
<laughs> Nie wiem, o co jej chodzi. Dobra, zobaczmy. Mam polski serwer? No tak, polski. Polski serwer, przetłumaczony też na polski. Ej, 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 co wy mi wchodzicie tu pod chatę? Dobra, zbanuję go. Zbanuję go. No chłopie, co ty? <laughs> Masz za swoje, typku. Ha, ha, ha. Śmiech. Zbanowany! <laughs> Ale niezła zabawa jest. Ej, ej, co ty mi stawiasz tu? Ty ma... No chciałem powiedzieć przekleństwo na D. Kończy się na O. Dobra. No ja nie chcę przeklinać na filmach. Bo ja nawet cenzury nie umiem ogarniać na filmach. Ale co ona mi tu zrobiła, no? Jak ja teraz nagram piosenkę? Jak ja teraz nagram piosenkę? No jak ja teraz nagram piosenkę, widzowie? Jak jakiś typ będzie mi na usta klaskać tutaj pod domem. Nie, no to ja mam taki dom mieć. No super, a to wiesz, jak tańczy. No ale chociaż zostawcie suba. No bo tak nie może być, no. No mam nadzieję, że tych głupków nie będzie na premierze. Mam nadzieję, że nie dołączę na serwer, gdzie oni właśnie będą. Bo przed domem nagle mi dzwonią chłopie pod chatą. Di, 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 di. Oczywiście też będzie bit do piosenki, ale co oni mi tu narobili? Dobra, może czerwony mi pomoże. Kolor domu. Aha, tylko mi tutaj te osłony mi zrobiły. A, no co wy mi tu zrobiliście? Ja nawet nie mogę tego usunąć. No, że jeszcze napiszcie jakieś brzydkie słowo, że jestem na przykład ilem. A, uciekam z tego miasta. Kiedy by... Widzowie, kiedy będę mieć w ogóle ten prywatny serwer, no. Dostanę bobuksy na Dzień Dziecka chociaż, może. Dostanę bobuksy na Dzień Dziecka. A jak nie dostanę, to dostanę na moje urodziny. Nie. I będę mieć prywatny serwer w końcu, Jezus Maria. No i to jest ten chyba bacon głupi, który mi... Dzień dobry, poproszę Grimace Shake. <laughs> D I B burgera. Daj burgera, <laughs> daj burgera. Cześć. No siema, ale daj mi burgera. <laughs> Daj burgera.
Dzięki! <laughs> Ja Ryurysem jesteś Ryus. Nie Polakiem. Nie, Polakiem. Polska. Polska. Polska górą. Chłopie, ja przecież. O, dzięki! O, dobra. Ej, ej! <laughs> Nam, nam, nam. Nam, nam. <laughs> Nie no, co tu się dzieje? No, Ohio Brookhaven. Okej. Dobra, widzowie, chyba na dzisiaj i my już kończymy. Dzięki. Dzięki. Pa. Dzięki, pa. Ja sobie ten zestawik wezmę, okej? Dobra, widzowie. To może być trochę Ohio Brookhaven, ale niedługo nie będzie już tych osób. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!